Przygotuj z robotem COBBO siedem Smart-i pyszne i proste ciasto marchewkowe, idealne na wielkanocny stół. Najpierw przygotujmy wszystkie potrzebne składniki. Potrzebujemy trzysta gram obranych i przekrojonych marchewek, dwie łyżeczki cynamonu, półtorej łyżeczki sody oczyszczonej, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia, trzysta siedemdziesiąt gram cukru, trzysta czterdzieści gram mąki, dwieście dziesięć gram oleju, cztery jajka i opcjonalnie sto gram orzechów. Możemy przechodzić do wykonania, a właściwie to Smart-i przechodzi do wykonania. Wrzucamy marchewki do misy i włączamy program. Kilka sekund i gotowe. Smart-i zmielił je bez problemu. Dodajemy dwie łyżeczki cynamonu, półtorej łyżeczki sody oczyszczonej i półtorej łyżeczki proszku do pieczenia. Do misy wsypujemy trzysta siedemdziesiąt gram cukru, a następnie dodajemy trzysta czterdzieści gram mąki. Dodajemy dwieście dziesięć gram oleju i cztery jajka. Opcjonalnie możemy również dodać orzechy. Smart-i wyrabia całą masę na podanym programie w krótką chwilę. Całą masę przelewamy na blachę i pieczemy przez trzydzieści pięć do czterdziestu minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Możemy poszaleć z wyobraźnią i do ciasta dodać serek mascarpone lub cukier puder. I to wszystko. Smacznego!